Słuchajcie, wielkie emocje towarzyszyły w piątek losowaniu numerów dla komitetów wyborczych. Czuliście to? No a ja tak, bo ja miałem obawy, czy dla wszystkich komitetów starczy numerków, ale matematycy z uniwersytetów polskich uspokajali, numerków nie powinno zabraknąć, cyfr to prawda jest tylko 10, ale z tych 10 cyfr można ułożyć dowolną liczbę numerów, przecież numer może być dwucyfrowy, a nawet trzycyfrowy. I teraz partie będą się starały do swojego numeru dostosować optymistyczną symbolikę. PiS ma jedynkę, tu łatwo optymizm, jesteśmy numer 1. Siódemka PO to oczywiście szczęśliwa siódemka. Wylosowawszy piątkę PSL może mówić, jesteśmy na piątkę. Jeszcze lepiej, bo szóstkę ma Polska Partia Pracy. Jesteśmy na szóstkę, a szóstka to sześciopak. Może być lepsze skojarzenie? Tak! SLD ma trójkę. Bóg lubi trójcę, jak mawiali w Związku Radzieckim. Bóg kocha trójkę. Mogą radośnie mówić z SLD, zabierając część zdezorientowanego elektoratu katolickiego. Super ma PJN. Dwójka to dwa palce, czyli rzymska piątka. Tak gladiatorzy zamawiali 5 piw. Dwa razy lepiej od PJN ma ruch Palikota. Czwórka symbolizuje dwie rzymskie piątki, czyli dwóch gladiatorów zamawiających po 5 piw. To jest piękna symbolika, piękna. Zresztą numer nieważny, byleby był. Politycy są w stanie, wiedzą o tym, że są w stanie wykonać każdy numer. Z tego zresztą żyją.